Dajmy na to, że mam tezę, ja nie głosuję, ponieważ mnie tylko interesuje to, co moja rodzina u mnie uważa, moi przyjaciele. I po prostu nie chcę się mieszać w tym szambie, bo tyle razy zmienialiśmy nasz rząd, tyle razy podejmowaliśmy wszelakie próby zmiany tego, co się dzieje w naszym społeczeństwie, że to nic nie da, ja mam to po prostu w dupie.
Nie mam na to kontrargumentu. W sensie jakby jest to smutna konstatacja tego, że jak właśnie e, <laughs> przed chwilą wywołany Koterski, Adam Miauczyński, bo już w nic nie wierzę. No trochę, trochę, trochę mam takie poczucie, gdzie pewnie mi się to nie zmieni, jakby ja pewnie będę, będę śledził tę politykę i, i chodził na wybory e, do śmierci, ale rozumiem też to, że przy wielu rzeczach, o których walczymy, teraz mam w głowie ten strajk kobiet, jakby udało się zmienić władzę, nic się nie zmieniło w tym kontekście. E, Uważam, że jest to żenujące i jest to policzek w twarz. To jest policzek obywatelski.